Ponad nami zostały już tylko niebo i chmury, a tu jest fantastycznie.
Oj, oj, oj. Teraz to na pewno są pęknięte.
Tak.
Ja myślałem, że to jakieś robaki albo małe potwory. Kto to zrobił?
O, tata.
O, Artur! Na pewno wiesz, kto to zrobił.
Nie wiem kto, ale proszę, nie krzycz na Dawida.
A, Dawida! Już wszystko rozumiem.
Dubaj!
To tutaj.
To tutaj jesteśmy w pięknym Dubaju, a za nami diabelski młyn największy na świecie. To ostatnia szansa, żeby zmienić zdanie, jeśli nie chcecie tam iść.
Ja chcę, jestem gotowy.
Ja też idę.
Żeby się tam dostać, trzeba przejść przez świetny most. Idzie się tutaj, a potem w tamtą stronę. Tu widać też świetne łodzie. Dopiero będąc zaraz pod nim widać, jaki on jest ogromny.
Tak.
Wielki.
Przegigantyczny.
Tutaj same te niskie wagoniki są na wysokości chyba jednego budynku.
Tak.
Wydaje mi się, że przynajmniej to już jest na szesnastym piętrze. Wyobraźcie sobie, co jest tam na samej górze.
Dokładnie.
W Dubaju nic nie jest niemożliwe. Wszystko wydaje się łamać rekordy świata. Słyszycie to? To dźwięk trzęsących się kolan Artura, nie? Pokaż, Dawid, jak twoje kolana się trzęsą. Taniec trzęsących się kolan. Żeby dostać się na taką specjalną platformę, musimy wjechać tymi schodami ruchomymi na samą górę. Kosmiczna kabina wygląda super. Ogólnie to wszystko wygląda super. Oj, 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 oj. Dawid, jak twoje wrażenia?
Fajnie.
Jesteś gotowy?
Tak.
Super, zaraz dołączy do nas więcej ludzi. Ho, ho, ho. Ludzie już teraz są malutcy, jeszcze długa droga do góry.
Zobaczcie sami, ludzie są już teraz maluteńcy. A do samej góry jeszcze nadal długa droga. Tylko zwróćcie uwagę na to, kabina cały czas powoli się rusza. Ciężko to zauważyć, bo wszystko bardzo płynnie się porusza.
Zobacz, jak wysoko.
Wygląda jeszcze wyżej, jak się stoi blisko. Dawid, a teraz powiedz mi szczerze, kto z nas powiedział, że na samym szczycie diabelskiego młyna musi być bardzo strasznie?
Artur.
Artur tak mówił?
Tak, tak.
Przejdźmy do Artura i zapytamy go o to samo. Artur, jak pięknie, co?
Mhm. Tak, super widoki w ogóle.
Dobra, teraz możesz mi przypomnieć, który z nas powiedział, żeby nie iść na ten diabelski młyn, bo jest tu bardzo strasznie na samej górze. Pamiętam już.
No jasne, że Dawid.
A, Dawid. Okej. Widzicie? Mamy różne opinie.
Patrzcie.
Dawid, jesteśmy gdzieś w środku, co?
Tak.
No, wygląda to naprawdę super. Jesteśmy mega wysoko, fajnie?
Fajnie.
Super, wszystko dokładnie widać. Zobacz, wszystko jest trzymane przez takie liny. A co ciekawe, z tak daleka wydają się bardzo, bardzo cienkie. Utrzymają nas?
Tak.
Z daleka prawie w ogóle ich nie widać, ale stąd przynajmniej widać, że są.
Na początku była muzyka i Dawid chciał tańczyć.
Tak.
Tak, ale...
Ale już koniec.
Cała kolejka zaczęła się ruszać i chyba postanowili ją wyłączyć.
Na pewno spojrzeli w górę i stwierdzili, że jak ten chłopczyk zacznie tańczyć, to cała kolejka poleci w dół.
Nie zatrzęsie się.
W gruncie rzeczy to jest to troszkę straszne, jeśli postanowicie przejść bardzo szybko z jednego końca na drugi. Oj, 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 oj. Wszystko zaczyna się delikatnie, ale trzęść. Jak się tu wchodzi, to mówią, żeby nie patrzeć w dół, wtedy jest mniej strasznie, ale generalnie po to się wchodzi, żeby patrzeć w dół, prawda? Taki jest tego cel.
O, widać palmy.
No, tam niektórzy mieszkają, widać nawet jakieś prywatne posiadłości, wyspy i inne miejsca, do których ciężko dopłynąć. Jest naprawdę super, wszystko wygląda fantastycznie. Dubaj to bardzo atrakcyjne miejsce, mnóstwo osób tutaj przyjeżdża, żeby nagrać mnóstwo fajnego kontentu. What is your name?
My name is Mohammed Al-Arim.
Mohamed Zamanu, wyobraźcie sobie. Wyobraźcie sobie tylko, że ma na Instagramie ponad milion obserwujących, a to dopiero początek.
Nice to meet you guys. I don't have Korean followers, but I hope they will come to visit my channel one day.
Nice to meet you.
Thank you very much.
Jesteśmy już w górnej ćwiartce diabelskiego młyna i widać prawie palmy. Jest super.
Wyobraźcie sobie, że jeden z szejków Dubaju siedział dokładnie na samej górze, jak tylko zbudowali diabelski młyn. Wrzucił to na swojego Instagrama. Ekstra. Jesteśmy na samej górze. Fantastyczne. Nad nami jest tylko niebo i chmury. Chmury. Jest fantastycznie. Ho, ho, ho. Jak tam, Artur?
Super, jesteśmy na samej górze.
Super. No i widać samo morze po sam horyzont. Końca nie widać. Są tu jakieś konstrukcje, a potem kolejne miasto, Abu Dhabi. Tu jest Marina, J B R, Marina Towers, jakieś inne.
Yeah, hey, yeah. I don't think they know that's my word. I don't think they know that's my word. Yeah, that's my.
Freestyle we własnym, nieistniejącym języku, to jest to.
Yeah, what they said part. So I skip straight ahead to the bread part. Tapped out, I'm cool on the chit chat. Fuck with the kid, no I got the gift pack.
Keep it real with you, I've been in the field in position. Look, hey, I've been trill, you can tell by how I feel when you with me. Look, wave, tell me, can you slide for a real one?
Slide for me, slide.
Jak zjeżdża się w dół, uszy zaczynają się odtykać od zmian wysokości. Wszystko dzieje się tak nagle, że nawet mój zegarek się zawiesił. Nawet kamera raz stanęła. Niestety nie do końca rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Jest pięknie, a mimo to nadal jeszcze kawałek do ziemi. No i wszystko jest wprawiane w ruch dzięki takim kółeczkom. Wyobrażacie sobie? Kółka się kręcą, a cała ta machina również. Kabiny się zatrzymały i cała ta maszyna również. Niestety szkoda, że nie na samej górze.
Tak.
Pewnie ktoś by tam musiał wejść na samą górę i nas ściągnąć, ale niech już i będzie. Czekamy już pięć minut i nikt nie wie dlaczego. O, zaczęło się kręcić! Tak, pięknie.
Teraz podjeżdżamy.
To wszystko?
Ta dróżka porusza się razem z nami, to jedyny sposób, żeby płynnie stąd wyjść. I proszę bardzo, wszyscy jesteśmy na zewnątrz.
No i co, Dawid, jak ci się podobało?
Dobrze, a u ciebie?
Super!
Super, fajnie być na ziemi.
Tak.
To było super, bardzo, bardzo fajne. No i mogliśmy zobaczyć konstrukcję tego oka Dubaju. Budowali to latami, a teraz my tam byliśmy.
Tak.
Fantastyczna sprawa. Wygląda naprawdę skomplikowanie, ale wszystko działa bardzo płynnie i naprawdę bardzo pewnie. W ogóle nie było strasznie, więc może wrócimy. Zostaw lajka, jeśli się nie bałeś.
O, wow. Tak.
Super! Kolejna atrakcja Dubaju została zaliczona. I była naprawdę świetna.
Chodźmy.
Ale teraz będziemy musieli tutaj przyjechać w nocy.
Tak. Tak.
Wydaje się, że w nocy będzie zupełnie inaczej. A teraz zmierzamy do hotelu. To naprawdę piękna rzecz. Wychodzisz na balkon i wszystko widać, wszystko po horyzont. Ale kto wie, może tu będzie piękniej. Musimy spróbować.
Tak.
To tak.
Musimy spróbować raz jeszcze. Pozdrowienia, na razie!
Pa, pa.
Pa, pa.
Trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the.